19 kwietnia. Witamy w dzisiejszych newsach. Newsach nie tylko z pierwszych stron gazet, ale i też, których nikt nie czyta, jakby z ostatnich, z ciekawych newsów, przez które są wszystko z Holandii, przez które są omijane przez większość. Mianowicie partia rządząca CDA planuje minimalny wiek na fast foody. Jak wiemy, teraz mamy ograniczenie, jeżeli chodzi o energy drinki od 16 roku życia. Panie w sklepach sprawdzają, czy faktycznie wiek osób, które kupują energy drinki, nie jest poniżej 16 roku życia. Jak alkohol jest od 18, tak energy drinki są od 16, tak teraz planują wprowadzić, jest taki pomysł, żeby wprowadzić po prostu na fast foody. No ale jak wiadomo, że limit dolnego wieku. No ale jak wiadomo, że no, co jest nielegalne, to bardziej ciągnie, tak? Zresztą nie jest problem zdobyć na przykład w Polsce czy gdziekolwiek, nie wiem, alkohol załóżmy, bo to w Polsce jest popularne. Wystarczy kogoś po prostu nawet zaczepić na ulicy, poprosić i czy jakiegoś bezdomnego też można mu dać 2 złote i on nam pójdzie do sklepu i kupi co tam my chcemy, także to nie jest jakiś problem, że ograniczą minimalną ilość wieku. Wiadomo, że w Holandii jest tak, że jeżeli idziemy na przykład z osobą młodszą kupić alkohol, to te dwie muszą mieć powyżej 18 lat, czyli jak idziecie z kimś młodszym, czy tam jest dwóch na przykład młodych, to pani na kasie może sprawdzić dwóm osobom dowód osobisty, czy faktycznie mają taki wiek, inaczej nie sprzedadzą, także pilnujcie się, jeżeli o to chodzi. I także gabinet chce, żeby mniej fast foodów było po prostu w centrach miast, bo się okazuje, że to jest po prostu niezdrowe. Indeks BMI, średnia indeksu rośnie codziennie, codziennie rośnie i wystrzela do góry codziennie. Co roku jest jakby coraz większy. Przecięty kabel, jak wiadomo, Holandia, wodny świat, jest masę jakby mostów, przepraw promowych, a tam gdzie nie ma mostów, no to są promy, przeprawy promowe, linowe przeważnie. No i taki lina po prostu została obcięta przez wandali w nocy i ludzie jeżdżący do pracy na drugi dzień niestety nie mogli się dostać do domu, bo statek nie płynie, bo nie ma liny. <laughs> Co prawda tę linę tylko przecięli, ale nie ukradli, także to nie był pan Mietek z Polski, tylko po prostu wandale pod wpływem używek to zrobili. Brakuje, jak wiadomo, na szerokim rynku pracowniczym brakuje pracowników, ciągle brakuje pracowników, mimo iż od 1 kwietnia Ukraińcy mogą pracować w Holandii, więc brakuje takich między innymi na przykład roznosicieli gazet, nie? Ale firma, żeby Żeby zachęcić ludzi do roznoszenia gazet, bo to jest jedna z mniej jakby płatnych rzeczy tutaj, czyli na przykład ci, co rozwożą paczki, czy roznoszą listy, mają w granicach euro więcej na godzinę niż ci, co roznoszą gazety, więc proponuję im taki bonus w wysokości 1000 euro. Bonus jednorazowy, ale wypłacany w ratach. No bo jakby od razu dali 1000, to by się ktoś zatrudnił i by rozniósł dwie gazety, wziął 1000 i tyle by go widzieli. No ale tak nie jest do końca, bonus jest w ratach, bonus jest rozliczany w ratach, więc no takiego machnią, ale nie zrobimy. Ale dalej pracowników jakby brakuje na szerokim rynku, jeżeli chodzi o Holandię, więc to, że mamy tam bezrobotne 3%, no tak lekko ściemniane, nie? No. Recykling śmieci. Jak wiadomo, śmieci są tu drogie. Mniej więcej w granicach Amsterdamu płacimy rocznie w granicach 500 euro podatku za śmieci. A jeszcze są, jak macie domki, macie tam 4 śmietniki, to jeszcze te śmieci są wynowożone, co jest kulą u nogi co miesiąc. Więc na papier to na pewno nie wystarcza, bo papier, dobrze, że są jeszcze kosze publiczne, ale papier to wiadomo, że dużo, dużo rzeczy jest zamawianych po prostu z internetu, no i to po prostu nie wystarcza, a segregowanie śmieci, no czasami potrafi być, no nie łudźmy się, upierdliwe, no bo w samym domu trzeba mieć 4 różne worki biologiczne, które trzeba wynosić co 2 dni, bo to śmierdzi i mrówki do tego garną. No papier to można <laughs> wynieść od razu na jakieś butelki, na jakieś puszki po fasoli, czy jakieś inne, oprócz tego jeszcze osobno szkło, które trzeba nosić do specjalnych pojemników miejskich, tak zwane PMD, czyli Plastic Metal Drink Carton, które gromadzą tak naprawdę wszystkie opakowania, ale nie folie. I są różne rozpiski co i jak, że worek do herbaty, worek z herbatą to nie jest biologiczne, tylko to jest Restafval, to jest masę jakby, jeżeli chcielibyśmy tak skrupulatnie to segregować, to jest masę tak naprawdę różnych rzeczy, z różnych rzeczy, co gdzie i jak. Może nagram o tym odcinek właśnie, co <laughs> wrzucać do jakiego śmietnika. O, to mogłoby być ciekawe, bo w Polsce na przykład nie ma takiego śmietnika jak pmd, Plastic Metal Drink Carton, czyli wszystkiego rodzaju puszki, opakowania i tak dalej. No, dużo szczepionek pozostało, wiadomo, że za pstryknięciem palców to coś odeszło, niedogotowany nietoperz, więc 12 milionów szczepionek sobie leży i nie wiedzą, co z nimi zrobić, a to ma datę ważności i to się przeterminuje i będą musieli wyrzucić i w sumie mówią, że mogą komuś wysłać, ale teraz nikt tego nie chce, no bo nigdzie tego nie ma. <laughs> No i tak w sumie jest taka dyskusja, co z tym zrobić, co z 12 milionami szczepionek po prostu zrobić. A wracając do tego tematu, także koniec takich ala segregacji po prostu rasowej, więc brak kwarantanny dla osób niezaszczepionych, jeżeli miały kontakty z chorą osobą, więc to jest od dzisiaj znoszone, więc ci, co się nie daliście, między innymi ja, możecie spać spokojnie, nikt do was nie zadzwoni, bo wcześniej było tak, że jeżeli mieliście osobę albo mieszkaliście z osobą, która ma pozytywny wynik, dzwonili do was i musieliście siedzieć 5 dni w domu na kwarantannie, chociaż może nawet nie mieliście z nim kontaktu czy coś, także teraz po prostu możecie czuć się bardziej wolni, możemy czuć się bardziej wolni, ja też, bo się nie dałem, tak? <laughs> I tym newsem kończymy dzisiejsze wiadomości. Także do usłyszenia w kolejnych dniach. I to by było na tyle.